Dzień dobry bardzo. Dzisiaj nadajemy z treningu na Górze Kamieńsk. Przebiegliśmy niecały kilometr, a już dyszymy jak jakieś parowozy. Operator kamery zawsze ma najgorzej. No. Jak na filmikach. Na tych w internetach. Tak. Albo można i tak. Piąty kilometr. Przerywamy nadawanie, bo nikt tu nie jest dla przyjemności. O! W jednym z polskich filmów było takie piękne powiedzenie,
Jesus, kurwa, ja pierdolę.
które pasuje mi tutaj idealnie. Cholerne podbiegi, czyli to, co ponoć lubi się w takim bieganiu najbardziej.